Województwo śląskie płaci najwięcej ze wszystkich województw na przewozy regionalne, bo w tym roku zakładamy, że będzie to około stu dwudziestu paru milionów. Teraz założyliśmy na początku sto, będziemy podpisywali umowę najprawdopodobniej o dziesięć milionów więcej, a rząd obiecał nam piętnaście milionów dodatkowo, więc to będzie około sto dwadzieścia pięć milionów. Jesteśmy absolutnym liderem. Przy najmniejszym województwie albo bardzo małym województwie, bo przecież województwo śląskie tylko trzy przecinek dziewięć dziesiątych powierzchni Polski. cztery przecinek sześć dziesiątych, cztery przecinek osiem dziesiątych miliona ludzi, bardzo rozwinięty system torowisk i największą ilość pracowników w całej Polsce. Nie ma takiego zakładu, który zatrudnia tyle osób. dwa tysiące sześćset przy podobnej pracy przewozowej w Wielkopolsce jest o tysiąc pracowników mniej, ale również świadczymy bardzo dużo usług dla innych dyrekcji, bo nasze pociągi, nasze elektryczne zespoły trakcyjne jeżdżą jako Interregio po całej Polsce, a remontowane są tutaj. Musimy również doprowadzić do tego, żeby były prawidłowe relacje finansowe, żeby za to, że my remontujemy te elektryczne zespoły trakcyjne u nas w Częstochowie, one jeżdżą gdzie indziej, żeby nam płacono, żebyśmy mniej płacili. Więc jeśli umielibyśmy sprzedać nasze zasoby, czyli nasze koszty, czyli pracowników, elektryczne zespoły trakcyjne, zaplecza, to wtedy nie ma potrzeby dokonywać redukcji zatrudnienia. Inaczej, reorganizacji w tym zakresie. Na razie ta spółka będzie uzupełniała i będzie sukcesywnie zwiększała swój, swój zakres, chyba że dojdziemy do sytuacji takiej, że przewozy regionalne, w której jesteśmy dużym udziałowcem, będą działały wspaniale, wtedy będziemy wygaszali tą działalność tej spółki albo utrzymamy ją na tych bardzo nierentownych kierunkach. Ale przypomnę Państwu, że spółka będzie dysponowała najlepszym sprzętem taborowym, jaki, jaki będzie w Polsce. Będziemy mieli już osiem bardzo porządnych, klimatyzowanych, bardzo szybkich pojazdów szynowych, elektrycznych zespołów trakcyjnych, które mogą rozwijać prędkość sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czy będziemy w stanie to wykorzystać? Wszystko zależeć będzie od tego, czy polskie linie kolejowe przygotowują tak torowiska, że to będzie można zrobić. Chcemy to robić lepiej niż robi to, robią, robią to przewozy regionalne i na tyle dobrze, żeby mieszkańcy stwierdzili, że to jest dobry pomysł.